A kim ty jesteś?
Maluszkiem.
A co byś ty chciał?
Być samochodem syrenką.
Gadające głowy to niezwykłe kino. Kino zabierające widzów w podróż. I to w jaką? W najpiękniejszą podróż, jaką możemy sobie wymarzyć. Podróż zwaną życiem. Kieślowski pakuje do plecaka tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Wielu może zdziwić, jak minimalistycznym człowiekiem był ten artysta. W plecaku, który pomieściłby wiele niepotrzebnych różności, tak niestety potrzebnych nam w dzisiejszym świecie, Krzysztof Kieślowski zabrał tylko trzy pytania.
W którym roku się urodziłeś? Kim ty jesteś? A co jest dla ciebie najważniejsze, czego byś chciał?
Pierwsze pytanie z pewnością pomoże nam określić punkt początkowy naszej podróży. Pomoże nam zdefiniować siebie i ustalić nasze korzenie. Przez pryzmat tego pytania będą patrzeć na nas ludzie, których spotykamy na swej drodze. Im dalszy punkt startu, tym bardziej będziesz szanowany. Członkowie wycieczki będą liczyć się z twoim zdaniem. Te kilometry zwane latami, przebyte przez nas, definiują nasze doświadczenie, naszą znajomość terenów.
Czuję się wychowankiem domu dziecka. Chciałbym, żeby każdy był zadowolony ze swojego dzieciństwa. No, żeby każdego, każdej osoby dzieciństwo było piękne.
Drugie pytanie pozwoli nam dowiedzieć się, na co nas tak naprawdę stać. Co takiego w podróży już zdobyliśmy. Uwaga, to pytanie jest jednak bardzo niebezpieczne. Jest niczym miecz obosieczny. Użyjesz niewłaściwie, zostaniesz zraniony. Użyjesz sprytnie, z głową, uzyskasz wiele korzyści. Zranić się możemy, kiedy stwierdzimy, że w naszym życiu zdobyliśmy każdy możliwy szczyt. Widzieliśmy każdy zakątek czekający na naszej drodze. Gdy doszedłeś do takich wniosków, zraniłeś się śmiertelnie. Ciężko będzie o ratunek. Jeśli jednak mądrze używasz broni, świat zapamięta cię jako wspaniałego podróżnika, który nigdy nie zbłądził, który wiedział, że w podróży zawsze jest coś do zdobycia.
Jestem alpinistką, bo tutaj nie mam żadnej możliwości sprawdzenia człowieka, tylko w górach wysokich. Najważniejsze jest dla mnie, żebyśmy wszyscy żyli odważnie.
Trzecie pytanie stanowi rozwiązanie odwiecznej zagadki. Po co jest ta podróż? Gdzie doprowadzi mnie ścieżka niewydeptana jeszcze przez nikogo? Niewydeptana, ponieważ od początku przeznaczona dla mnie. Sztuką jest rozeznanie celu naszych wojaży. Ale z pewnością sztuką, którą da się posiąść. Wystarczy obserwować otoczenie. Jeśli flora i fauna nam sprzyja, jeśli klimat nam odpowiada i czujemy wewnętrzny zew skryty głęboko w nas, to wiemy, to jesteśmy pewni, że dobrze trafiliśmy.
Sto lat mam.
A co by pani chciała?
Jak?
Co by pani chciała?
Ile bym chciała? Chciałabym dłużej żyć. Dłużej żyć.
W którym roku się urodziłeś? Kim ty jesteś? A co jest dla ciebie najważniejsze, czego byś chciał?